Zrób to, Mia!
Musi pasować. Po prostu musi.
Zaraz się przekonamy. Proszę.
I pasuje. O.
O nie!
O, jaki popełniliśmy błąd?
Musi być inny wzór.
Spokojnie, spróbujmy jeszcze raz.
Fadl!
Fadl.
Udało mi się, królu. Śmiało, spróbuj.
Hmm?
I co? Niesamowite, nie? Chciałem, żeby pnącze zniknęło, ale... No, moje wynalazki zawsze działają inaczej niż się spodziewam.
O, to... Ja nie wierzę w to, co widzę. Chyba jest uleczony. Poczekaj, Fadl!
Widzisz? Uczciwa transakcja satysfakcjonuje obie strony.
Politeusie, co ty jesz?
Cukier to moja zapłata. Sprzedałem Fadlowi główny składnik środka chwastobójczego. Ulubiony napój Daxa, bardzo mocny.
Co? Kupiłeś główny składnik od naszych wrogów?
Przynajmniej działa. Pachnie jak...
To był podstęp. Fadl, przyjaciele, nie dotykajcie! O nie!
Do ataku!
Musi być jakieś rozwiązanie, czuję to. Tylko jeszcze go nie dostrzegamy.
Atak na krater! Chodźcie!
Szybko, dziewczyny!
Trzymaj się mnie, dobrze? Kiara, zostań tu i ukryj się. Wrócimy po ciebie.